Siemaneczko, z tej strony Shaker. Dzisiaj sobie gramy w Minecraft Bed Wars. Play Bed Wars, nie wiem, nie oglądałem, dobra, zresztą nieważne, nieważne. Dzisiaj sobie gramy w Minecraft Bed Wars i tak to bym zrobił live z Bed Wars, który by pewnie trwał z 40 minut, ale nie, widzowie. Bo co się dzieje? Proszę bardzo, tutaj jest to rzecz. Nie wiem, jak ktoś mi to zgłosił, to życzę mu ciepłej poduszki sobie strona, jak YouTube mi zbanował za to, że mam poniżej 13 lat i wykorzystuję dzieci, bo pokazałem twarz na live, no to brawo YouTube. O, proszę bardzo, tutaj jest pokazana moja twarz i proszę bardzo, a tego to już mi nie zbanujesz. Pewnie. A premki nie mam, więc nie pytajcie, dlaczego nie gram na Hypixelu. Ewentualnie mogę iść na klepę na 1.8. Wiecie co, widzowie, ja idę na 1.8 chyba. Sorry, mam taki kontrast duży. Czekajcie, wybiorę 1.8. Poczekajcie, tylko tutaj na monitorze coś zmienię.
Kontrast na pewno. Nie no, kontrast na 70. Enter. Teraz gamma na 1,8 na 1,8. Jest, nie no, w sensie jasność. Overdrive'a. Dajmy sobie Enter. Kontrast ACR. Teraz wygląda lepiej. Nie no, tryb 2. Jeszcze musimy jakoś to podświetlić. Nie tutaj. Może jeszcze jakaś saturacja kolorów. Czekajcie. Głębia czerni. Dajmy sobie na -1. To będą żywsze kolory. Saturacja kolorów. A co się damy? To będzie czarno-białe? Tak. Nie, trochę mniej saturacji. O. Proszę bardzo, nie wiem, czy to widzicie, ale oby nie. I proszę bardzo, czekajcie, ile to. No. Launchera na jeden. Zapamiętaj login. Dobra, widzowie, czekajcie, czekajcie. Ustaw skina. Czekajcie, czekajcie. Nie wiem tylko, jakiego ja mam skina, co nie? Czy ten nowy, czy ten stary. Jak ten stary, to box, a jak ten nowy, to źle trochę. <clears throat> To co na live, na odcinku będę musiał skina zmieniać. No bez przesady, no żeż. Bez przesady. Szybciej się ładuj!
Jezu, szybciej się ładuj! Ustaw skina. Co i nagle akurat teraz nie mam internetu, co? Nie no, mam. Co jest? Bo to mnie już wkurza. Dobra, nie wiem, po prostu zobaczmy sobie. Że w grze jakiego mamy skina. A ten co oczywiście sobie wejdź, więc tylko żebym nie miał tej czczą unikodowej. Czy tam unikodowej. Ja w ogóle transmisji nie mogę robić. To jest totalny bezsens. Nad bezsensami. I co jeszcze? Chłopie, że będę mógł tylko na moim drugim kanale, którym jest Shaker 6601. Śwież. Dobra, jest 1.8. Zobaczmy mojego skina, jakiego ja będę miał. Jakiego ja będę miał skina? Steve'a? Dobra, mam. Login. O, tego mam. Dobra, mam tego. Oczywiście to nie jest pobrane z neta. Patrzcie. F5. Tutaj jest oczywiście 6.6. Tutaj 6. To miało być 6601, ale się nie udało. Tutaj taki, no. No ja chciałem zrobić taką. No ogólnie to miał być taki skin. Miał być taki skin. Taki po prostu, że. To miał być taki skin, że po prostu takie... Ten mój skin, ale odwrócone kolory. To znaczy, no w sensie ja chciałem zrobić taką... Jakby to powiedzieć... Jakąś taką... No taką po prostu jakąś Alex z piekła, no tylko, że to ma kolory Boga, ale po prostu nie wiem, dobra, po prostu nie wiem, wchodzimy na bedy.
Na dół oczywiście. Gdzie Milko i napierak? Ej, dobra, co się tu dzieje? Napiszę ZXDDD. Ogólnie wstyd, mam tylko siódmą gwiazdkę. Nie, duelsy nie. Dwójki. Jezu, hop naprawdę ma skin Dreama. I się tym bawi. Jezu, to nie jest skin Dreama, to jest... Ten kilof mi się psuje. Jak mi się naprawdę kilof psuje, to ja... Osiągnięcie zdobyte. Używanie ekwipunku na Bedwars. Jak grać. Tylko kurde, jakie ja mam lagi. Co nie? Czekajcie. A. Ty, ja bedy nie ogarniam. Dobra, nie wiem, czekaj. Ale wezmę... O, Endstone bierz. Jest. Jakiś super. Dobra, nie wiem, po prostu. Ustawienia graficzne. Daleka. Czekaj, graficzna wydajność. Szybkie. Były. O, teraz mam ze 100 FPS. Kupuję. Jak to mnie na to nie stać? A bo to za golda trzeba. Jak to na to mnie nie stać? Fuck.
Jezu, kilofa nie mam. Ja pierdzielę, nożyce kupiłem. Ale okej, okej. 10 sztabek żelaza. Dobra, mamy to. Nic tego nie kupuję. Żelazny z wydajnością 2 będzie koks. Speed bridge się boję robić. Dawaj. O kurde! Jeszcze jakieś spowolnienie mam. F. Aha. Nie no, Shaker to debilu. Ale zniszczyłem im łóżko, to jest ważne. Gdzie czarni się do nas budują, czy co? Dobra. I kupujemy żelazny miecz. Tylko golda jeszcze. Czekajcie. Ej. Kurde. Gdzie są diaksy? O tam. Kurde, zielony.
Wypadłem poza świat. Dobra, ja w to grać nie umiem. Ok. Tylko kilów mi do szczęścia wystarczy. Ja pierdzielę! Ej, podsadź mnie, podsadź mnie. Nie, albo czekaj. Fuck. Ja już nie miałem co zrobić nawet. Co, idzie? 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 Żelazny but biorę. Którą tą. Może, żeby tak tu redstone'a postawić. Jakiego redstone'a? Tego. Nie możesz tutaj stawiać bloków. No to nieźle. Jak normalnie przytrzymuję przycisk, to się stawiałem bloki, ale jak już robię double clicka albo tego butterfly'a, to już nie. Nie wiem, jak to. Dobra. Ja mam. Dobra. Ale odrzut jeden. Bloki. Dobra, mam stack wełny, czyli tutaj złotko okładam. Tu. I lecę na zielonych. Chłop se łuk kupił. Jak se mam K po P. Dawajcie z jaksami lecę na nich. A chyba, że...
A zielonych nie ma. Okej. Szarzy. Dobra, nie. Klacza zrobił. Ej, lecieć? Ej, co on robi? Ej, szary tam nie umie. Jakiś treki klikowiec. Albo nie wiem, albo cheater, nie wiem, dobra. Co się odwaliło? Nie, dobra, ja po prostu... Shaker tego nie umie ogarnąć, okej? Odłóż to złoto. Ale co się odwaliło? Zieloną wełnę mam, to sobie kupię. Kupiłeś wełnę. No to nieźle. Ale ten chłop to taki jakiś, nie wiem, telebridge'a umie. E. Dobra. Może by tak łuk kupić. Moc jeden. Czekam. Na moc jeden czekam. A za ten czas to kupię trochę wełny. Wygrana! Ale to na pewno nie przeze mnie. Ja w ogóle nikogo nie zabijam. Co teraz? Nie, na duo lecimy, na duo, na duo. Na duo lecimy. Myślę, że dwie garki będą koks. Czy gdyby tak być znowu z tym chłopem. Tylko chłopa chyba nie ma na tej arence. Czy jest, czy nie ma? Nie wiem, ale mam skina. Mogę sobie zmienić. Ja pierdzielę, ja sam jestem? Okej. Bierzemy betonik. Jezus Maria, no jeszcze... Ja pierdzielę, jeszcze ta głupia mapa.
Po co mi? Okej. Ale to też jest. Ci co? O kurde, jest jakiś telebridge'owiec znowu się trafił. Nie, dobra, ja spierdzielam do Voida. Ja się boję. Jakiś telebridge'owcy sami jesteśmy bezpiecznie. Nie, umarłem, umarłem. Leć! Nie! O. Co? On ma jakiegoś knockbacka 1000. Ja pierdzielę, gdzie on jest? A. To jest moja ulubiona mapa akurat. Ile ja mam monet? Nie wiem. Sonic. Cwaniaczek. Otrzymasz 16 sztuk wełny, kiedy grasz, by zdobyć szmar. Od kiedy 16 wełny nie wystarczy, żeby dotrzeć do szmaragdów? Nie wiem, nie pytajcie się, nie pytajcie się ACMC-ków. Adminów od ACMC. Trzymasz żelazny miecz. Jestem jasnowidz. Mig. Bo ja z enchantem ciernie. Ale tylko 35, 35K. Jak to wybrałem? Okej. Maski na Herobrine. No to akurat prawda. Ja buduję łóżko.
Masz tutaj. Co? Okej. Jaki tu jest odrzut? Dobra, essa. Coś mamy za zabójstwo. Biorę to. Drewno kupiłem. A i siekierka. To kosztuje siekierka 10 żelaza, dobra. Kolejne 10 żelaza. A siekierka tutaj daje mniej obrażeń. Rozwalamy drewno. F. Chłop ma już łuk? O! Ok. Ok. Zginąłem. Ale dobra, dobrze obudowałem w miarę. Ok. Umarł. O! Znowu przyszedł. Gówniarz. Zajebiście idzie.